Jak się ostatnio czułaś?
Źle?
Wszystko w porządku?
Tak.
A w jaki sposób reagujesz, kiedy ktoś próbuje się do ciebie zbliżyć?
Boję się, że zauważą to, jaka jestem. Ale to nie jest tak, że ja chcę być samotna.
Martyna, chcesz z nami wyjść do miasta?
Sorry, nie mam czasu.
Szkoda.
Powiedz mi, czy są momenty, w których udajesz, że jest w porządku, żeby nie martwić innych?
Tak. Nie chcę ich kłamać. Źle się z tym czuję. Ale nie chcę, żeby wiedzieli.
Tak.
Czy dalej czujesz się odrzucona przez innych?
Czasem?
Okej, to kiedy?
Takie tam 20, to może w sumie pojutrze, bo w sumie to ja mam jedzenie, to zrobimy projekt we dwie.
Czy odczuwasz poczucie winy za to, że nie jesteś w stanie uśmiechnąć się szczerze?
Tak. Boli mnie to, że nie potrafię funkcjonować jak inni, a chciałabym być z nimi szczera.
Dobra, a powiem ci, że to wszystko, że tak naprawdę nie rozumiem depresji. To jest takie dziwne w ogóle, że to normalnie tak w ogóle robi. No, tak, to jest takie porąbane. Wiesz co, w sumie to nie wiem. W sumie może masz rację. Oczywiście, że masz rację.
Ej, Jezu, XD. To jest nienormalne, że oni nadal mi wierzą.
Jak reagujesz, kiedy musisz być w centrum uwagi?
Nienawidzę tego. Mam wrażenie, że muszę sprawiać pozory szczęśliwej i się uśmiechać.
I w ten sposób rozwiązujemy po prostu, tak jak na matematyce to robicie, równanie kwadratowe. Martyna, może ty rozwiążesz nam to zadanie?
Przepraszam, nie słyszałam.
Łatwo jest ci udawać, że jest okej?
Nie, ale czasami lepiej jest udawać, że jest okej.
Czy masz w swoim życiu osobę, przed którą możesz się otworzyć bez obawy o ocenianie bądź krytykę?
Mama? Może? Ale jej w szkole nie ma.
Czy jest ktoś, kto szczególnie oddziaływuje na twoje samopoczucie?
Tak, jest taka dziewczyna.
Jak się z nią dogadujesz?
Teraz już dobrze. Kiedyś niezbyt się lubiłyśmy, ale teraz? Teraz jest okej.